Witam w środku mojego skromnego kampera. Tak nie smakuje jak ekologiczna rybka. Ale cóż to za hałas? Ojejku, jakiś zboczeniec dorwał się do mojego kampera. Łobuzio! Dawaj go, drania! Zostaw to, łobuzie! Ja cię dopadnę, cholero ty! Zostaw to! Zniszczył mój piękny kamper, bandyta! Złodzieju, dopadnę cię! Dopadnę cię, cholero! Stój! Nie uciekniesz przede mną! Kara cię nie minie za to, co zrobiłeś! Co za wredna menda! Stój! I tak cię dopadnę! Ręka sprawiedliwości poziomki cię dopadnie, łobuzie ty! Dawaj! Stój, cholero! Bandyta, stój! Draniu! Dopadnę cię! Dzisiaj troszeczkę nie jestem w kondycji. Jak ja to przeżyję, nie wiem. Ale co to za wredna menda dokonała zamachu na mój cudowny kamper. Uch, i gdzieś ja teraz znów się podzieję. A tak ja miałem cudowne plany na piękną podróż dookoła Polski, odwiedzenia moich miłych znajomych YouTubeowiczów. Ojejku, no. O, słuchajcie, nie wiem, jak ja to przeżyję. Masakra, no, no uciekł bandyta, ale... Drodzy widzowie, bądźcie ze mną w tych ciężkich chwilach. Subskrybujcie, lajkujcie, spójrzcie i pomyślcie, może ktoś rozpoznał tego drania. Niech da znać w komentarzach, to muszę mu spojrzeć prosto w twarz i powiedzieć: łobuzie, coś ty lepszego zrobił. Zniszczyłeś marzenia o podróży mojego życia.